Do tego, żeby historię pisaną, którą dość często publikujemy na Krowie, uzupełnić o historię mówioną, zbieraliśmy się od dłuższego czasu, rok, może nawet dłużej. No ale w końcu się zebraliśmy, więc jak wam się będzie podobało, to dajcie znać, jak nie będzie, to też dajcie znać, jak chcecie coś innego albo jakieś konkretne historie, mówcie o tym. A na pierwszy ogień pójdzie wesele Lucjana Rydla. Dlaczego wesele? Bo jest to niesamowicie ciekawa historia. Wprawdzie wszyscy uczymy się o niej w szkole i no w szkole, jak to w szkole, niekoniecznie jest najciekawiej. To trzeba pamiętać, że nie uczymy się wszystkiego. A nie uczymy się wszystkiego, bo polska szkoła ma ogromny problem z historią społeczną. Tutaj na przykład umyka jej historia tego, jak pochodzące z Bronowic narzeczone krakowskich malarzy zostały przyjęte przez miasto. A szkoda, bo jest to historia, która bardzo dużo mówi o tym, jak wyglądało wtedy polskie społeczeństwo. To był przełom wieku XIX i XX, bo trzeba pamiętać, że przez imprezę zorganizowaną z okazji ślubu Lucjana Rydla i Jadwigi Mikołajczykówny, która stała się później najsłynniejszym weselem w historii Polski, a wszystko dzięki Wyspiańskiemu, który przygotował sztukę pokazującą to, co się działo, było wesele Włodzimierza Tetmajera ze starszą siostrą Jadwigi Mikołajczykówny, czyli Anną Mikołajczykówną, później Tetmajerową. I to wszystko działo się jeszcze zanim Polska Rzeczpospolita Ludowa, zanim PRL przeorał nasze społeczeństwo. Zrównując przy tym poziom życia różnych klas społecznych, panów i chłopów. Gdy do ślubu szedł Tetmajer i Rydel, przepaść między nimi była znacznie, znacznie większa niż ta, którą znamy z późniejszej historii Polski. Rzadko o tym pamiętamy, ale dla panów były wtedy zagraniczne podróże, były miłe rauty, były spotkania w kawiarniach na krakowskim rynku, a chłopi rzadko wyjeżdżali poza własną wieś. Jednych i drugich różniło tak wiele, że niektórzy twierdzili nawet, że mówią różnymi językami. To nie powinno dziwić, bo jedni chodzili do szkół, a dla drugich nie było dobrych szkół powszechnych, czy właściwie edukacja była co najwyżej kilkuletnia, więc można się było nauczyć ewentualnie czytać i pisać. Mało kto mówił literacką polszczyzną, większość używała różnych gwar, no, które różniły się od siebie dość mocno. Dużo pokazuje też to, co działo się, kiedy chłopki trafiały do miasta, a na ogół trafiały do niego jako służące. O ich losie dość obszernie pisaliśmy w tekście Stanisław Wyspiański i Teodora Pytkówna, Skandal i najdroższy polski obraz, w którym opisaliśmy jeden z najgłośniejszych krakowskich skandali, do których doszło w tamtym okresie. To był ślub Wyspiańskiego, który wybrał sobie na żonę właśnie służącą, czego krakowianki i krakowianie absolutnie nie mogli znieść. Ale o fatalnych warunkach, które w mieście czekały na chłopki szukające pracy, można mówić bardzo, bardzo długo. Tylko że niekoniecznie trzeba, bo w zasadzie wszystko mówi to, że przyjętą praktyką było zostawianie dla służących wody po kąpieli. A po co państwo zostawiali wodę po kąpieli dla służących? Ano po to, żeby one mogły się w niej wykąpać. Często też oferowano im takie warunki, że spały na podłodze w kuchni, pracowały po kilkanaście godzin. No generalnie traktowano je jak trochę innych ludzi. Między klasami społecznymi była więc wtedy granica, którą bardzo trudno było przekroczyć. Mieszczanie zwykle żenili się z mieszczankami, chłopi żenili się z chłopkami, wszystko zostawało w rodzinie. Do czasu, kiedy zakochani w Bronowicach krakowscy artyści postanowili zburzyć ten nieprzekraczalny mur. I Włodzimierz Tetmajer ożenił się z Anną Mikołajczykówną, a <clears throat> poeta Lucjan Rydel z jej młodszą siostrą Jadwigą. Ponoć niewiele brakowało też, by trzecia z sióstr Mikołajczykówien, Marysia, została żoną malarza Ludwika de Laveaux. Ten jednak zachorował na gruźlicę i zmarł. I dlatego w sztuce Wyspiańskiego jest widmem. Te małżeństwa między artystami i chłopkami były ponoć bardzo udane, ale były też szokujące dla krakowskich mieszczan. Monika Śliwińska w świetnej książce Panny z Wesela szeroko i ciekawie opisuje relacje, tło, kulturę, wspólne losy Tetmajerów i Rydlów, ich codzienne problemy, ich codzienne radości, życie rodzinne, wyzwania, całą historię. Jest to wszystko niesamowicie ciekawe. Książka jest bardzo warta polecenia. Ta książka jest bardzo warta polecenia miłośnikom historii, a historii Krakowa to już w ogóle dla nich to jest lektura obowiązkowa, jak sądzę. Ale dla mnie w tej książce najciekawsze nie były te drobne sprawy. Najciekawsze było to, jak Śliwińska opisała spotkanie ówczesnego Krakowa z wtedy podkrakowskimi Bronowicami, to jak mieszczanie krakowscy przyjęli chłopów z Bronowic, to co o nich myśleli, no i z jakim przyjęciem spotkały się najpierw narzeczone, a później żony uwielbianych przynajmniej do czasu krakowskich artystów. Mówię, że do czasu, ponieważ zaraz po ślubie z 16-letnią Anną, ten odbył się w 1890 roku, miasto odwróciło się od Włodzimierza Tetmajera. Śliwińska opisuje to tak. Krakowskie salony bojkotują Włodzimierza Tetmajera i spisują na straty. Ubywa znajomych. A na dowód cytuję list, który malarz wysłał do przyjaciela Konstantego Górskiego, znanego historyka sztuki. Pisał do niego wtedy tak. Wszyscy, cały Kraków, odwrócił się ode mnie. Mniejsza by o to było, nie dbam o tę całą gromadę marnych filistrów, ale co gorzej, szkodzą mi wszyscy na każdym kroku. Z rodziną mam fatalne przejścia, bo ojciec znać mnie nie chce. Jednym słowem, straszne awantury.
Powodem tego wszystkiego było to, że ożenił się z chłopką. A chłopka była wtedy przez krakowskie mieszczanki uważana za inny, gorszy gatunek człowieka, który może żyć obok państwa, ale z państwem żyć nie może. Kiedy na świat przyszła pierwsza córka Tetmajerów, Julia Tetmajerowa, czyli jej babcia, tak opisywała ją w liście. Włodzio ma córkę, Jadwigę, Annę Julię. Niby oczy ojca, ale całość chłopska. Byłam na chrzcie, co mi sprawiło wielką przykrość. Czułam, że to dziecko nie nasze. To pisała babcia dziewczynki. Życie i to, że chcąc nie chcąc, trzeba było w końcu się poznać bliżej i zweryfikować wyobrażenia, sprawiły, że relacje na linii teściowa Anna Tetmajerowa później się ponoć poprawiły. Ale samo miasto Kraków chłopek z Bronowic zaakceptować nie chciało i nie mogło. Aleksandra Czechówna, to kuzynka Rydlów, cytowana także przez Śliwińską, po pogrzebie Klementyny Olcyngierowej, w którym brały udział kobiety z Bronowic, w pamiętniku napisała tak. Dziś był pogrzeb, który te miał szczególną cechę, że tuż za trumną, zaraz za langami, szły wiejskie kobiety. Trzeba ci bowiem wiedzieć, że rodzony bratanek zmarłej malarz Tetmajer ożenił się z prostą dziewczyną wiejską, która dotąd chodzi jako chłopka, co może i lepiej, gdyż w kapeluszu jeszcze by może dziwaczniej wyglądała. Mąż jej przeważnie maluje wiejskie obrazki i to z prawdziwym talentem. Czy jednak z taką wiejską babą może być szczęśliwy człowiek wykształcony, to z tem pozwalam sobie wątpić. Później komentowała zresztą także wesele Rydla i pisała tak. Wystawiam sobie, że i dla Langów małżeństwo Lucia nie będzie przyjemnym, gdyż jak tu żyć z taką bratową? Wesele Rydla było w mieście sensacją, a Wyspiański sprawił też, że stało się sprawą publiczną. A ponieważ poeci mieli wówczas status mniej więcej taki, jakim dziś cieszą się gwiazdy muzyki lub znani aktorzy, to Rydel był dla krakowianek postacią ważną. Dlatego to, że ożenił się z wiejską babą, a nie jedną z nich, było dla nich obrazą. Ich niechęć skupiła się jednak nie na nim, a na Jadwidze z Mikołajczyków, jego żonie z Bronowic. Helena Rydlowa, córka Lucjana i Jadwigi, opisała w pamiętniku, jak wyglądały spacery po Krakowie jej matki. Napisała tak. Jak spod ziemi wyrastały przed nią lub obok niej różne paniusie ze środowiska mieszczańskiego Krakowa. Jedne, mijając ją, pluły jej pod nogi, inne, pokazując sobie palcem, mówiły głośno. To ta małpa, co Rydla zbałamuciła. A nawet ciągnąc za brzeg chustki lub za paski, pytały. Po ileż to Rydel płacił za tę dziadówę?
Jadwiga przestała więc w Krakowie wychodzić z domu w dzień, a jak już się zbierała na jakieś spacery, to robiła to tylko po zmroku i to jeszcze w towarzystwie, żeby to towarzystwo odstraszało te krakowskie paniusie, co pluły jej pod nogi, z tego powodu, że była z Bronowic. Jedno z najbardziej znanych zdań związanych z weselem jest przypisywane Stanisławowi Tarnowskiemu i brzmi ono tak. Jaki oni, jednakowo ich interesujący temat znajdować będą w drugiej połowie doby, tego się domyślam. Ale o czym oni będą mówili za dnia? Tak pytał Tarnowski. No i to pokazuje, jaki stosunek, jak bardzo z góry patrzono na chłopów spod krakowskich Bronowic, ale co ciekawe, to tylko Kraków myślał, że jest w czymś lepszy od nich, bo w Bronowicach słusznie wcale nie uważano się za gorszych od państwa z miasta. Wręcz przeciwnie, miejskie życie uważano za coś dziwnego i pytano na przykład o to, jak to jest, iż niby są to wszystko takie wielkie panie z miasta, a żyją w wynajętych mieszkaniach, na komorze. Pytano, bo w Bronowicach takie życie lokowało człowieka raczej na dole drabiny społecznej. O statusie decydowała ziemia, a komory zajmowali głównie ci, którzy jej nie mieli i żyli z pracy dla innych. W zamian otrzymując jedzenie, kąt do spania, czasami parę groszy. Z czasem świat się zmienił i różnice się zatarły. U Tetmajerów i Rydlów wcześniej, bo poznali się i dostrzegli, że o wartości ludzi decyduje to, jacy są, a nie skąd są. I bratnią duszę czasami łatwiej znaleźć w innym świecie. Tetmajer z czasem został zresztą ważnym politykiem ruchu ludowego i walczył o sprawy chłopów. U innych zmieniło się to często dopiero później. To był proces, który trwał wiele lat, kiedy zlewało się to pańskie miasto z przedmieściami, z ludźmi, którzy przyjechali do Krakowa między innymi po wojnie po to, żeby go rozbudowywać i zająć osiedla i dzielnice budowane już po wojnie. Dziś jest więc w Krakowie tak, że właściwie każdy jest skądś, bo ściągnęli tutaj ludzie z całej Polski. I bardzo dobrze, bo dzięki temu atmosfera dusznego Krakówka przekonanego o własnej wyższości da się jeszcze znaleźć tu i tam, ale jest jej już zdecydowanie mniej niż wtedy, kiedy ślub brał Rydel i Jadwiga Mikołajczykówna. A więcej o tym wszystkim, jeszcze raz to powiem, o czym opowiadałem i o tych relacjach między chłopami z Bronowic i mieszczanami krakowskimi, trudnych relacjach, ale bardzo pouczających też, bo pokazujących nam wszystkim, skąd się tutaj wzięliśmy, a zawsze powtarzam, że tylko społeczeństwo, które wie, skąd się wzięło w tym miejscu, w którym jest, może coś zrobić sensownego z tym, gdzie będzie za jakiś czas. Można przeczytać w książce Panny z Wesela, siostry Mikołajczykówny i ich świat Moniki Śliwińskiej. Gorąco polecamy.